Jezus Maria! Co to było? Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w pierwszym odcinku z gry My Beautiful Paper Smile. Jest to taki kartonowy jakiś horrorek, w którym każde dziecko jest zmuszane do uśmiechania się. Nawet kiedy jest smutne, nawet kiedy jest złe. Zawsze musi się uśmiechać. No dobrze, zaczynamy naszą historię. Mamy 3 chaptery do ogrania, czwartego jeszcze nie ma, z tego co tu widzę. No dobrze, lecimy pierwszy. Po kolei wszystko. Chcieliście horrorek? W miarę klimatyczny? No to macie. Mam nadzieję, że się wam spodoba. To chyba my. Każdego dnia słyszymy ten jeden głos. Ten głos to głos autorytetów, czyli chyba ich nauczycieli i tak dalej. Co to było w ogóle? Coś go tam otaczało. Powiedzieli nam, mówią nam, że radość jest życiem. Mówią nam, że smutek jest śmiercią. Kontrolują nasze umysły i emocje. Błogości pozwalają nam prosperować, ale w depresji pozwalają tylko na udrękę i cierpienie. W nocy słyszę jakiś dziwny, inny głos. To głos zagubionego dziecka, którego nie mogę zobaczyć. Zamiast tego widzę kolejną figurę, kolejną postać. O kurde. <laughs> Opuść to miejsce. <laughs> Okej. Jak śpię, te słowa przechodzą przez moją głowę z przyjemnością. Czy ja po prostu chcę uciec stąd. Wszystkie Joyosy obudzone. <laughs> Chyba, czyli my wszyscy, wszystkie dzieci mają się obudzić. Ej, to my jesteśmy, tak? Mogę coś kliknąć? Nie, nie mogę. Jezu, ale creepy te uśmiechy mają. Dobrze widzieć cię obudzonego. Czy miałeś jakieś tutaj sny ostatniej nocy? Tak. Zagubione dziecko odwiedziło mnie znowu w trakcie, kiedy spałem. Co ci powiedział?
Że nauczyciele, czyli w sumie ci, którzy ich trzymają, słabną. Nasze szanse, żeby stąd uciec, zwiększyły się. Ten czas nadejścia naszej dezercji stąd przyprawia mnie o jeszcze większy strach przed tymi autorytetami. Dobra, będziemy ich nazywać autorytetami po prostu. <laughs> Byli ostatnio dość okrutni w ostatnich dniach. Ja też się boję, ale musimy szukać jakichkolwiek szans, żeby stąd uciec. No to ciekawie jest. Dobra, mogę się ruszać. Tak wyglądamy. Jesteśmy jakimś powalonym dzieciakiem z uśmiechem na twarzy. Co tu jest? A, dobrze. A, czyli shiftem biegamy. Jak mamy jakąś myszkę, o taką rączkę, to możemy tutaj coś wziąć. Co to jest? Mamy maskę. To jest twoja twarz. Zawsze się uśmiechaj. Biały, biały bilet. Być wykorzystywany, żeby oglądać jakieś tutaj jakieś filmy? No, co się stało? O, dobra. I mamy zebranych ich 1 na 5. I tutaj nic nie ma. To jest nasz współlokator. No dobrze. To idziemy. Idziemy dalej. Drzwi do celi są nadal zamknięte. Czy oni są w celach? O kurde. Tu coś mamy? Będzie coś otwarte? Nie. No może użyć tego tiketa? Jezus Maria! Co to było? Nigdy nie zdejmiesz swojej twarzy. No to było chore. O! Mamy iść do dziennych jakichś tutaj sal. No, dalej. Okej, czyli to są te autorytety, tak? Czy coś takiego? Nie możemy... Nigdy nie wyjdziecie przez te drzwi. No dobrze, a tutaj coś jest? Tu wszystko pozamykane, bo pewnie to są cele innych ludzi, innych dzieci. Przerażające jest to, że wszystkie dzieci są tutaj zamknięte. O, siema. Siema. Dzień dobry. Jesteś gotowy? Czy jesteś przygotowany na dzisiejszą salę? Myślę, że to jest o wiele łatwiejsze niż wczoraj, niż było to wczoraj. Jestem pewien, że poradzisz sobie.
Co my musimy zrobić? Super mi się podoba ten ambient, taki głuchy jakby jest cały czas. Nie ma muzyki, jest tylko takie właśnie coś. Tutaj są znowu te autorytety, to też pewnie nie przejdziemy. Tak. Nigdy tutaj nie możemy przejść. A wy? Co tam powiecie? Witaj, Joyous. Czy dobrze ci się spało? Często wydaje mi się, że leżę... O, w mojej głowie. Aha, mam jakieś dziwne myśli w mojej głowie. Nie mogę ich zrozumieć, ale uśmiecham się, tak czy siak. To biedne dzieci, tylko uśmiech cały czas w głowie. A, czyli tu mamy pójść, tak? Mogę tu przejść? Halo? Czy muszę z nimi pogadać wszystkimi? Nie. Zawsze się uśmiechaj, mój przyjacielu. Czy słyszałeś jakieś dziwne odgłosy, które były wydawane ostatniej nocy? Wydaje mi się, że to były te autorytety, ale nadal nie baliśmy się. Dobrze, ale ja chcę tu połazić gdzieś. Tu nigdzie nie mogę. Czyli to są te daily chambery, tak? O, mogę z nim pogadać może. Dziękuję, drogie dziecko, że przyszedłeś. Twoja obecność została odnotowana. Proszę, udaj się do kolejki po lewej i idź do dzisiejszej sali. No dobrze. Mogę? O, mogę. Dobra. Stawiliśmy się. Gdzie oni nas zabiorą? Jestem ciekaw, naprawdę. Będą jakieś sale tortur czy czego? Może jakichś testów, że musimy się zawsze uśmiechać, nawet jak się boimy czy coś. Jezu, oby nie. Za tymi drzwiami są wasze sale testowe na dzisiaj. A ciemność wewnątrz pożre was, jeśli nie macie światła, dzięki któremu możecie z nią walczyć. Weźcie ze sobą swoje życie. Item added to życie. O, o! Będzie in the darkness. A, czyli to nam da światło w ciemności, jak będziemy wszystko tam obserwować i szukać. I będzie nas trzymać bezpiecznym świetle. Dzisiaj musicie nauczyć się wykorzystywać wasze życie, czyli chyba to światło. I dlatego ta sala dzisiaj wam pomoże.
Użyjcie światła, żeby stąd wyjść. Nie bójcie się. Nie płaczcie. Zawsze się uśmiechajcie. Możecie wejść. O kurde. No to wchodzimy. Gra zapisana, czyli będzie ciężko, tak? Chwila. Mogę to jakoś... O, mogę wyekwipować to, dobra. A co tu pisze w ogóle? Wypełni naszego ducha życiem i będziemy świecić światłem w ciemności. I teraz mamy go wyekwipowanego. A mogę? A, nie mogę wyekwipować biletu. Dobra. To idziemy. W ciemności. Bardzo podoba mi się ten styl. O, tam coś sobie zapaliło. Bardzo podoba mi się ten styl. Taki bardzo podobny do takiej jednej gierki, w którą graliśmy, już nie pamiętam nazwy. A, The Bendy and the Ink Machine, tylko że tam w pierwszej osobie graliśmy, a tutaj sobie gramy takim dzieciaczkiem. <laughs> O! Wziąłem. O, mamy deskę i możemy jej użyć jako... <gasps> Jezu! Czemu to się pojawiło? Możemy użyć jej jako mostu. Co to jest? Co to pisze? Miłość, radość, spokój, cierpliwość, bycie miłym. Co? A, wiara. No dobra, ale coś tu będzie innego, czy... O, jakaś karteczka. Ręka z jakimś kluczem chyba. Czy mamy znaleźć jakąś tutaj rękę urwaną? Co to jest? Bycie... Co? Miłość. Swoja własna kontrola, tak jakby nad sobą. Tu są drzwi. To nie będą zamknięte te drzwi, tak? Tak. Czyli musimy znaleźć ten klucz. Ale mi się podoba ten ambient. Naprawdę. A, tu jest krew jakaś. Tak, widzicie? Oj, boję się. Nie wiem dlaczego, ale wzbiera we mnie takie dziwne uczucie. Tutaj zamknięte. Tutaj też. Że zaraz mi coś wywali na łeb. O, właśnie. Teraz mamy mościk. Co tu będzie? O! No tu nas prowadzi. Klucz. Mamy klucz. Ale dlaczego była tam ręka? Tutaj coś nas prowadzi. To w ogóle nie są ślady krwi, tylko to są ślady kozła? Są stopy tak jakby kozła, kopyta. Czy to jest diabeł?
Brak perfekcji jest... I będzie karany. O! Będzie karany... By... Będzie karany torturami. O Boże. O. No dobrze. Oj. Scenka. Coś się będzie... Kim ty jesteś? Wiedziałem, że to nie będzie dobry pomysł za tobą łazić. Ale zawsze się musisz uśmiechać. Kim jesteś? Nie odpowiada nam. Gdzie jest twoja twarz? Nadal nic. Gdzie jest twój uśmiech? Też będzie nic. Oj. On chce nas dopaść. No. Nie, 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 nie. Umieranie ze mną jest bezbolesne. Bo jest bezbolesną śmiercią. O kurde. Nie, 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 ja nie chcę się bawić. Ja się nie chcę z tobą bawić. Ja stąd uciekam. Ja nie wiem, czy ja do... <gasps> Nie, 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 nie. Zostaw mnie, zostaw mnie. Dlaczego tutaj nie ma nic? A dobra, ja musiałem go chyba okrążyć, tak? No dobra. Najwyżej zginiemy. Ale musimy przejść przez tamte drzwi. Tak mi się wydaje. Bo tamto przejście zniknęło przecież. Nie, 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 nie. Uciekamy, uciekamy spokojnie. Mam wrażenie, czy kamera się do nas zbliża. Otwieraj te drzwi. Jest! O, udało się. Udało się wyjść chyba, nie? Tak. O nie, on płacze. Czyli będzie torturowany? Niech szczęście wypełni was ci, którzy przeszli przez tą ciemność. Ale szczęście opuściło jednego z was. Bo widzę, że jest po prostu jeden we łzach. Czy czujesz, że ciemność wstąpiła w twoje serce? Czy czujesz, że wstąpiła w twoją duszę? Powinieneś słuchać naszych instrukcji, dziecko. Proszę, zaprowadźcie ją do... O nie, do tortury prawdopodobnie, a nie na sesję jakąś. To sesję tortur pewnie.
Biedne. Sakra. Wy, dzieci, nadal się uśmiechacie. I czyli wiele się nauczyliście. Zobaczycie dzisiejszą noc. Co? Zobaczycie jeszcze dzisiejszą noc? Teraz wróćcie do swoich cel i odpocznijcie. Bo jutro musicie wejść do kolejnych cel. O kurde. To jest ich codzienne życie? Nie wiem, czy to muszę zobaczyć, musiałem ogarnąć, ale zablokował jedne drzwi. Zablokował jedne drzwi cholernik jeden. No jestem ciekaw, jak tutaj się potoczy ta historia. Tutaj nadal nic, tylko tutaj możemy otworzyć, tak? Tak. No i jesteśmy. Idziemy spać. Czy ktoś nas odwiedzi tej nocy? <laughs> Dobra, z tymi oczami lepiej wygląda. Jak ma czarne te oczodoły, to jest przerażający. O, jesteśmy znowu. W tym momencie śpię. Znowu złapałem się na myśleniu o zewnętrznym świecie. Czy kiedykolwiek uda nam się stąd wyjść? Nie jestem pewien, czy może nam się to udać bez pomocy naszego zagubionego dziecka. Zagubione dziecko. Lost child. Jesteś tutaj? Czy przemówisz do mnie? Tak, dziecko. Słyszę twoje prośby. Czy poprowadzisz naszą ucieczkę? Pomożesz nam uciec chyba bardziej. Ta postać przebywa na korytarzach poza twoją celą. Autoryteci mogą być wprowadzeni w błąd, pozwalając mi przychodzić do ciebie. Sposobność na ucieczkę może pokazać się sama. Czy powinienem się obudzić? Tak, dziecko. Zrób to. Wtedy będę mógł zinfiltrować twoje ściany? Twój pokój? Czy będzie mógł wejść do naszego pokoju, czy co? Dobra, obudziliśmy się, ale ten tutaj śpi nasz. Możemy go obudzić? O, obudził się. Siema. Siema, byku. Dlaczego mnie obudziłeś? Czuję, że to czas na ucieczkę.
Czy jesteś pewien, że ten czas nadszedł? Rozmawiałem z zagubionym dzieckiem i wierzę, że on nam teraz pomoże. Boję się, co nam zrobią autoryteci, jeśli zostaniemy złapani. Ale będę podążał za tobą, przyjacielu. Nie pozostawię cię samego. No dobrze. A ja ciebie, przyjacielu, nie pozostawię samego. Powinniśmy teraz wyjść? Też się boję, co się stanie. Nie. Drzwi są zamknięte. Czy zagubione dziecko pozwolisz nam... Pomożesz nam? Co? Nic? Dzieci, jestem tutaj. Będę wam pomagał. Ale nie mogę pozwolić królowi <laughs> znaleźć mnie tutaj. Blokowałem wasze drzwi, więc możecie uciec. Możecie zdjąć wasze życia przez jakiś czas, żeby uniknąć... A, czyli wasze życia, to światło, które mamy wyekwipowane, żeby uniknąć kamer autorytetów. Jeśli zobaczą wasze światło, będą widzieć wasze światło zbyt długo, będziecie na pewno zabrani na wasze te sesje tortur. Więc wykorzystujcie światło z rozwagą. Teraz muszę was opuścić. Okej. Czyli pierwsze co? Zdejmujemy to. O, nie mogę jednak zdjąć cały czas tej maski. No dobrze. Jest to o tym... A, F-kę, żeby kliknąć. Dobra, światło mieć. Tutaj nic, tutaj musimy być po cichutku. Czy mogę tutaj wyjść? Ale to w sumie... Jezu, ale my strasznie wyglądamy, Boże. Ale to w sumie... A, dobra. Bo pożera nas ciemność. Rozumiem. Czyli nie możemy tak sobie siedzieć po prostu w ciemności. Przez cały czas. Dobrze. Musimy uważać. Musimy uważać, bo nas pożre coś. Tutaj mogę iść? Tu jest kamera. Widzicie to światełko? Okej. Jest coś podobnie trochę do Don't Starve'a, że jesteśmy w ciemności, to nas coś pożre. Okej, dobra, udało się. Tutaj coś jest? Co my tutaj mamy? O, jest jakaś kartka.
Dzieciak z jakiejś posiadłości 12 stał się jakiś bardzo taki niegrzeczny i wprowadzał jakąś rebelię? Tak, no. O się, Jezu, dobra, nie, nie, nie. Chcemy takich tutaj rzeczy czytać. Ale zobaczymy, co tutaj będzie dalej. Ja nie wiem, czy w ogóle dobrze idę. Tak sobie podróżuję, ale o! O kurde, ale narysowane coś. Co to jest? Tutaj nic nie ma. Czy ja słyszę muzykę? W ogóle tutaj coś jest też. Nie, tutaj nic nie ma. Dobra. O nie! Widzicie to? Znowu kopyta. Czyli on tu jest. O, bilecik. Mój bilecik. O nie, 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 nie. Ja nie chcę znowu uciekać. Ale będę musiał. O nie, znowu te. O kurde. O! Spokojnie. Spokojnie. O Jezus Maria, kurde. Zostaj zabity. Co to było? No nie, od początku? Dobra, to widzimy się, jak już będę mniej więcej tam. Tutaj są jakieś ślady. Nie, stąd przyszedł. Dobra. Czyli tam nie chcemy iść. Tam nie chcemy iść w ogóle. Tutaj zamknięte, tutaj otwarte, dobra. Czyli nie powinniśmy tam iść. <laughs> Czyli jak są kopyta, tam chyba nie idziemy. To jest złe. Dobrze, gdzie my jesteśmy? Ten pokój wydaje się bardzo ważny. Czy widzisz jakieś ekrany nad nami? A, to jest po prostu monitoring cały. Możemy zobaczyć, możemy znaleźć jakieś tutaj obiekty, które nam się przydadzą. Szukaj czegokolwiek, co pomoże nam uciec. Dobrze, tutaj nic. Ten sobie będzie łaził pewnie. O, bilecik kolejny. Tak? Grey ticket. A, tu są ogólnie jakieś inne. Biały ticket, grey ticket. Czy pewnie mamy ogólnie bileciki. O Jezu. Dobra, to wy sobie to przeczytacie, jak będziecie chcieli, to sobie zatrzymacie. To nie będę wam tego tłumaczył, to za dużo czasu zajmie. Ale to chyba było ważne. Czy...
Słyszę jakąś dyskusję w adjoining pokoju? Adjoining? <gasps> W sąsiednim pokoju. O nie. Dziecko, dlaczego szwędasz się tutaj? Dlaczego twoje oczy są otwarte? Czy zapomniałeś, jak spać? Nie bój się, dziecko. Nauczymy cię, jak spać. O nie, nasz przyjaciel. Biedny. O! Proszę, żebyśmy się nie musieli ukrywać. Dobra. Jezu, nie. Zabrali nam go. Mój przyjaciel został zabrany. Muszę za niej podążyć. W tym momencie. Dobra, czyli nie zostawiamy naszego przyjaciela. To się cieszę. Myślałem, że będziemy musieli go zostawić czy coś. A, łe, łe! Ale ja nie chcę tam. O, jest, dobra. A nie, tu było otwarte. Ty, to gdzie oni z nim poszli? Tutaj nie. Tutaj? Nie, tutaj byliśmy. Bo ja nie chcę do tamtych drzwi iść, no. Ale oni chyba z nim wrócili po prostu do tych sal tam poprzednich. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dlaczego by nie? Ma spać przecież, no właśnie. Co tu się stanie? Tak, idą tutaj. Co oni z nim zrobią? No chyba tortury będą. Tak coś czuję. <laughs> Oby nie. Biedactwo. Dobra. Pyk. O. W ogóle ja się cały świecę, oni mnie nie widzą, że idę. O! To jest to miejsce, gdzie nigdy jeszcze nie mogliśmy wejść. Powiedzieli, że nigdy nie wejdziemy. I to są te sale tortur? Coś tak czuję, że tak. O nie, zablokowali drzwi. Zagubione dziecko, czy jesteś tutaj? Pomóż mi. Pomożesz mi znaleźć mojego przyjaciela? Zniknął? No, nie ma go. Autoryteci mogą powrócić, żeby jeszcze mnie złapać. Muszę wrócić do mojej celi. Nie. Czy naszego przyjaciela no. Mam nadzieję, że nie zabili. Ale on już nie będzie nam chciał pomóc. Jestem tego pewien.
Dobra. Mój przyjaciel zniknął. Został zabrany. Zabrany ode mnie. Zabrany, tak jak wielu innych. I nigdy nie wrócili. Teraz muszę znaleźć ucieczkę, muszę znaleźć wyjście stąd samemu. Czuję się zagubiony. Mój przyjaciel został zgubiony. <laughs> Mój przyjaciel zniknął. Wędrując. Wędrując jak wielu innych. I nigdy nie wrócili. Teraz muszę sam zniszczyć tą pętlę. Czuję się zraniony. Mój przyjaciel jest zraniony. Torturowany. Torturowany jak wielu innych. I nigdy też nie wrócili. Teraz muszę sam się regenerować. Jestem sam. Proszę, pomóż mi. O, wszyscy mają się obudzić. All joyous awake! Kolejny dzień, a naszego przyjaciela już nie ma. No dobrze, ale myślę, że to wszystko byłoby na ten odcinek. O, mamy iść do dziennych tutaj sal. Także mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Zostawcie jakiś komentarz, czy chcecie dalej takie odcinki. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa.